Jason, witajcie na moim kanale, ja jestem Lena, a dzisiaj będzie odcinek... O, chyba każdy tego chce. Na co jest szał? Szał jest na lody ekipy, a ja jako prawdziwe polskie dziecko muszę je zjeść. Ja ich jeszcze nie jadłam. Dzisiaj do sklepu Zielone Zwierzątko wlatują lody ekipy X X L. Już była dzisiaj dostawa. Mam nadzieję, że ludzie już wszystkiego nie wykupili, ale nie jadę tam sama. Czekam na autobus. Aktualnie autobus mam trzynasta trzy. Mamy godzinę dwunastą trzydzieści dwa. Właśnie skończyłam lekcję jakieś dwadzieścia minut temu. I jestem umówiona z Mają, że jedziemy razem szukać tych lodów ekipy i mamy jakby jedną zasadę. Nie, my się nie poddamy. Będziemy je szukać nawet do piątej nad ranem, żeby tylko znaleźć je. Mamy je znaleźć, po prostu. Ja chcę je zjeść. Ja chcę je zjeść, bo ja ich jeszcze nie jadłam. A że jestem polskim dzieckiem, to muszę, więc em, czekamy na autobus. Em, tak jak mówię, jesteśmy umówione, będziemy jeździć autobusem, podróżować, żeby je znaleźć. Był szał, były w Lidlu przez y, wczoraj. Wczoraj była ta dostawa taka y, pierwsza do Lidlów o szóstej nad ranem i podobno każdy Lidl szósta piętnaście lodów nie było żadnych, ludzie się pobili o te lody. To już jest trochę przesada moim zdaniem, ale czemu nie? Yy, spróbujemy, tylko wiecie co, ja się boję podejść do lodówki, że ktoś na mnie nakrzyczy, że ja chcę lody ekipy i powie, że nie, nie ma lodów ekipy. Ja się boję tego, ja, ja mam stres lekki, ale czego się nie robi dla was, czego się nie robi do tego, żeby zjeść lody ekipy, więc e, czekamy teraz na autobus, ja się zaraz będę ubierać i idziemy. Jeszcze wam pokażę dokładnie, w co jestem ubrana, więc taką kurtkę, jakby taką bomberkę, to jest kurtka mojej siostry i do tego mam buty Czempiony, ale Maja do mnie dzwoni, widzę, więc muszę odebrać i idę.
Już mi złożył.
Dobra. E, jestem z Mają. Maja mm, miała zamiar nie zdążyć, więc stwierdziłam, że do niej dojdę, gdybym miała nie, nie dojść. Żeby nie było, że sama pojadę. Jestem z Mają na przystanku, zaraz będzie miała autobus. Za kilka minutek, za dwie albo jedną już nawet. I będziemy już jechać teraz. Pierwszy punkt to jest e, Biedronka.
Biedra i Rossmann.
Biedronka i obok będzie Rossmann, więc sobie też tam zajdziemy. Ale chyba w tej Biedronce będę musiała sobie kupić jakieś picie, bo już mi... <laughs> Bo ja tu biegłam na ten przystanek, żeby tylko zdążyć, ale tu jest Maja. Nie wiem, czy ją widać. Widać ją? O, widać.
Nie ma mnie.
No, także czekamy na autobus jeszcze minutę, dwie. Byłyśmy w tej Biedronce i w Biedronce jakby nie było, więc teraz idziemy do Stokrotki, w której mogą być. No, także czekamy na autobus, bo już jedzie.
W Stokrotce nie było, byłyśmy jeszcze w jednej Biedronce przy okazji i też nie było. Boję się, że wszyscy ludzie wykupili nam. Ale idziemy teraz do Żabki. Mają być dzisiaj ta dostawa tych X X L, więc tam idziemy sprawdzić. Tak, także idziemy. Byłyśmy w sklepie Żabka i Stokrotka i w żadnym nie było. Idziemy teraz do następnej Biedronki i po tej Biedronce będziemy jechały do Lidla autobusem. Tak. Bo tutaj jest przystanek, a on jedzie pod Lidl, więc idziemy zobaczyć, czy są. Prawda, Maja? Tak. Idziemy. Jesteśmy za Lidlem. Nadal nie znaleźliśmy lodów ekipy, ani mam maseczki, bo jakby są te nowe kaktusy. Czekajcie, ja chcę założyć tą słuchawkę, żeby mogła mówić, żebyście mnie słyszeć mogli. E, I ja chcę je spróbować, przetestować. Mm, na razie przed lodami ekipy, bo byliśmy już w siedmiu sklepach i nadal nie ma. Um, ale tak on wygląda.
Odgryzłam mu głowę.
Smakuje ci on?
Tak.
To jest jakiś arbuz. Arbuz tu jest napisane. Arbuz i jabłko. Panierka jak panierka.
Mm.
Spróbujmy dolne.
Nie umiem odgryźć panierki i się odgryzł cały lód. W sensie, no, warstwa loda.
Te różowe nie ma smaku. To jest jabłko. To miał być arbuz, ale to nie ma smaku. A czy jesteśmy w ogóle nawet nie wiem, gdzie jesteśmy za Lidlem. A tutaj nic nie ma. Dosłownie nic. To jest takie pole zwykłe. I o. Może my sobie to zjemy. W drodze po lody ekipy. Szukać dalej idziemy. Więc ja się z wami żegnam, a my gdzieś jedziemy teraz autobusem pewnie w jakieś naskrajne miejsce. O, ja wiem, na następnego Lidla. Ja wiem, gdzie możemy którędy dojechać chyba. Dobra, idziemy na przystanek. Okej, więc byliśmy już e, chyba w dziesiątym Lidlu. Nie ma. Nie ma. E, myślę, że ludzie się rzucili na te lody. I nie ma. Więc sobie odpuszcz-, e, więc sobie odpuszczamy i Nie poddamy. Będziemy je szukać nawet do piątej nad ranem. Jeszcze chciałam wam pokazać piękny krajobraz naszego polskiego, naszego miejscowego parku, ponieważ jest to bardzo ładnie. E... Co ty robisz? A Maja się śmieje. Ja piłam wodę. Mogę wam pokazać. Dobra. Pokażę wam, jak tutaj jest <laughs> ładnie. Zobaczcie. Maja, ty dajesz taki zły podkład pod to. Tak tutaj się prezentuje. Tam jest takie przejście jakby. Jest to naprawdę ślicznie.
Beautiful!
Tam jest fontanna. Ty nie jesteś śliczna. Nie pasujesz do otoczenia. Dobra, zaraz wrócę.
Kaczka na kolację.
No Maja! Idzie do nas pani Kaczka. Pani Kaczka! A ja mogę do niej podejść, do pani Kaczki?
Pani kaczka.
Pani Kaczka! Marysia! Marysia! Pani Kaczka! Marysia, pani Kaczka. Uciekła ode mnie. Co ty o tym sądzisz, o tej kaczce? Marysia uciekła. Co ty o tym sądzisz? Pani Kaczka.
Na kolację.
<laughs> Maja! Wytrąciła mi z ręki i mój telefon spadł na to. Mam nadzieję, że się nie zbił jeszcze bardziej.
Ale ja go nie zbiłam.
Nie lubię.
Poszedł po omega, tam jest.
Głowę. O, ogon fu, bla.
To tak zeszło tam, o tam, tak tutaj, tędy zeszło, tak tutaj, omega.
<laughs> Ej, czekaj, on tam się schował chyba, wiesz?
Poszedł.
Jakby to jest daleko od nas, co nie? Ale my go tam nic nie męczymy z nim. Ale on był słodki. Nie, on nie był słodki. To była trochę mysz, ale nie. Widziałyśmy przed chwilą gołębia, który nie miał nogi. Ale teraz już na serio żegnam się z wami. Zapraszam was do wszystkich moich społecznościówek, <laughs> które są na dole i do Mai też. Tam będziecie też mieli ja na dole. W opisie y, mój Vinted i... Masz, masz Vinteda?
Mam.
To Mai Vinteda też będziecie mieli w opisie. A ja się z wami żegnam. Bye!
Pajo!